Od 1 października tego roku jesteśmy już dostępni w całej Polsce.
O, już.
Tak, to stwarza.
Gratuluję.
Tak. Klient mówi do mnie: panie Andrzeju, wiem jak trenować, jestem pod opieką, wiem co jeść, jestem pod opieką, nawet pan mi w głowie dobrze pokładał.
Ulubiony kolor.
Kolor żony, czyli jest to...
Cześć, nazywam się Magda Wojciechowska, a to jest mój podcast Rebel Tok, do którego zapraszam gości na rozmowę o biznesie, stylu i inspiracjach.
Dzisiaj na rozmowę zaprosiłam Andrzeja Stefanowicza, pomysłodawcę Smacznej Diety i współwłaściciela firmy i będziemy dyskutować i rozmawiać na temat biznesowy, ale nie tylko. Cześć Andrzej.
Cześć.
Powiedz mi proszę, o co chodzi i jak to się zaczęło, że to ty wpadłeś na pomysł smacznej diety.
To brzmi dumnie, ale tak naprawdę to wyszło od klientów, tak? Słuchając potrzeb klientów, taka usługa powstała. Na początku byłem trenerem personalnym, później dietetykiem i prowadząc klientów indywidualnie poprzez ruch, aktywność, zauważyłem, że jakby sam wysiłek fizyczny, praca na treningu nie daje takich efektów, stąd był kolejny krok rozwój w kierunku dietetyki, odżywiania. Tutaj klientów wyposażałem w tą wiedzę, układałem jadłospisy. Później doszła, powiedzmy, taka miękka psychologia, motywacja, tak, czyli to, żeby klientowi w ogóle się chciało, żeby mógł układać plan dnia, zarządzanie sobą w czasie, zarządzanie sobą energią w czasie, tak, czyli te wszystkie te elementy, które były to już kilkanaście lat temu, wdrażałem właśnie, powiedzmy, te nawyki dla klientów. No i w końcu się klient mówi do mnie: panie Andrzeju, wiem jak trenować, jestem pod opieką, wiem co jeść, jestem pod opieką, nawet pan mi w głowie dobrze pokładał i mi się chce, ale nie mam na to czasu. Tak? I teraz jeśli pan mi to gotował, to ja się będę stosował.
Pomysł.
Tak. I stąd pomysł, tak, korzystając z zasobów mamy, tak, bo równolegle prowadziłem fitness klub, wspólnie otworzyliśmy, wróciła z Anglii, otworzyliśmy restaurację fitness, korzystając z tych zasobów, dodatkowo oczywiście tutaj od razu jakby z automatu, czyli przyjaciel dzieciństwa Krzysztof Kolca, który w tym momencie kończył pisać książkę, miał czas, energię, żeby się w ten projekt wdrożyć, tak, jakby powiedzmy z pełną determinacją go kupił, był to same z nim i tak rozpoczęliśmy.
Zanim zostałeś dietetykiem, jak u Ciebie ta Twoja pasja i to podejście właśnie do zdrowego stylu życia i do dbania o swój organizm kiełkowała?
Zawsze uprawiałem sport, tak, sport to była moja część, takie DNA i do tej pory jest. Na początku trenowałem piłkę ręczną w szkole podstawowej, później przyszła koszykówka, tak, i miłość do niej, która stała się moim stylem życia, sposobem na Na spędzanie każdego wolnego czasu. No szkoła średnia to był taki okres, gdzie dużo osób się gdzieś buntowało, szukało swojej tożsamości, tak ja tam zawsze miałem w DNA bycie sportowcem.
Tak. Faktycznie ja cię takiego kojarzę właśnie cały czas na sportowo i cały czas na boisku grający w kosza. Jaka przerwa by to nie była, krótka, długa, czy zajęcia z WF-u, to każdy się próbował wymiksować, a ty po prostu byłeś aktywny i myślę, że to jest imponujące.
Dziękuję bardzo. Na pewno tak dzisiaj przychodząc na to spotkanie, na ten wywiad, no przypomniałem sobie wątek taki, że był taki okres, że w naszej klasie jedyną osobą, która nie paliła, to byłem ja, tak? I jeśli mówimy o takich przerwach, to zawsze miałem wtedy wybór, tak?
Tak.
Albo idę z całą klasą, też by powiedział na grupy, tak, męskie, damskie, ale tak, więc miałem wybór, tak, albo idę jako mierny palacz do toalety, gdzie tam 15 osób pali papierosy, tak, albo jak mówię, poszedłem gdzieś na przerwę i poszedłem do kosza.
Na grupki. Tak. Ale łączyliśmy się czasami. To było fascynujące. Ja powiem Ci, że z perspektywy czasu po prostu właśnie to, co mówisz i ten dysonans, że faktycznie ty byłeś jedyną osobą, która wybierała coś innego, no ja jestem pod wrażeniem. Może między innymi dlatego ta systematyczność też wpłynęła później na twoje decyzje, no i to, w jaki sposób prowadzisz właśnie ten tryb życia. No i na pewno wpłynęło to w znacznym stopniu na to, jak dobrze prosperuje twój biznes.
No na pewno jest to, mam nadzieję, że jakaś część tego, bo na pewno to jest coś, co jest prawdziwe, tak, i dla mnie to są ważne wartości. Cieszę się bardzo, że firmę, którą współtworzę, czy wszystkie projekty, które współtworzę, dają jakąś korzyść społeczeństwu, tak? Czy to będzie klub koszykówki, czy to będzie Smaczna Dieta, czy inne projekty, w których brałem udział jako dietetyk, tak, czy po prostu osoba, która motywuje do dobrego stylu życia. Zawsze w moim mniemaniu, tak, to dawało wartość społeczeństwu. Nigdy nie robiłem biznesu dla pieniędzy, tylko dla idei.
A to przychodziło w trakcie, prawda?
To gdzieś to przechodziło w trakcie i no, nigdy nie chciałbym robić biznesu jak Coca-Cola, czy powiedzmy Red Bull, gdzie jakby ten produkt jest mniej wartościowy, a jest po to, żeby generować zysk.
Interesuje mnie twoje podejście, twój mindset. Wiem, że już masz rodzinę, prawda? Jesteś żonaty, prowadzisz również zajęcia z dziećmi i bardzo emocjonująco wypowiadasz się właśnie na ten temat, czyli no jest to twoja pasja.
Tak, jakby cel mojej działalności nie były finanse, tak, i jakby do tego nie przywiązuję wagi, tak, zawsze mnie interesowało działanie. Tak sobie zawsze przekładałem, że też nawet sam cel Nie jest najważniejsze, ale sama droga, tak, czy w taki sposób ja postępuję powiedzmy firma, czy zespół, który tworzę, i też mogę przełożyć tak bezpośrednio też jakby wartości ze sportu na wartości służbowe. Zawsze byłem w grach zespołowych, tak, więc ta współpraca, budowanie czegoś wspólnego, delegowanie, zaufanie do zespołu, bycia razem, tak, zawsze mi to było to same, dlatego cieszę się, że firma, którą tworzymy, też jest wieloosobowa, tak, i tworzy naprawdę fajne wartości.
Mhm.
Z jednej strony my mówimy, że w firmie ważne, żeby była atmosfera, tak, bo atmosfera to jest, spędzamy w firmie czy w pracy po 8-10 godzin i tak, drugie życie, więc fajnie, żeby tam się dobrze czuć i to jest dosyć łatwe, podobnie i w sporcie, i w firmie, jeśli są super wyniki finansowe albo super wyniki sportowe, tak, jeśli prowadzimy drużynę w rozgrywkach drugoligowych, tak, i wygrywamy, to zawsze będzie dobra atmosfera.
Mhm. Drugie życie.
Bo są wyniki i tak dalej, jest brawo. I tak samo w firmie, jeśli wszystko wychodzi, aktualnie jest taka koniunktura, okaz, że świetnie się firma rozwija, można dodać premię, robić imprezy integracyjne, no to mówimy, że jest świetnie, tak, ale później okazuje się wartość firmy czy wartość zespołu w tych momentach kryzysowych i wtedy widzimy, czy powiedzmy ta wspólna wizja, pasja, czy ta kultura organizacyjna, czy ta powiedzmy chęć tworzenia czegoś jest na tyle silna.
Mhm. Tak. Wytrwałość też, nie? Mhm.
No i jakby prowadząc te kilka działalności, już kilkanaście lat będąc w tym, wiem, że z tym jest różnie, dlatego jakby budowanie firmy czy zespołu na tak zdrowych wartościach, na takich stałych fundamentach i otaczanie się ludźmi, dla których to, co się robi, tak, jest ważne, no pozwala, że możemy dalej trwać i mimo jakichś różnych niedoskonałości mamy tą energię w sobie, tą pasję do tego, żeby wstawać rano, tak, i dalej działać.
Sam koncept smacznej diety jest bardzo unikatowy, prawda? I myślę, że nawet na skalę krajową jesteście firmą, która bardzo wyróżnia się, jeżeli chodzi o samą misję, wizję. Skąd właśnie ten pomysł, żeby robić to, co robią inni, ale w inny sposób?
No jakby na początku swojej jakby rozwoju czy działalności, tak, no to chcąc coś zrobić, tak szukałem wiedzy, tak, czy to było powiedzmy na początku to było jak AWF, studia, tak, czy później wszystkie kursy trenerskie, będąc w branży fitness, zawsze szukałem jakichś nowych rzeczy, które dadzą mi satysfakcję, ale przede wszystkim dadzą korzyść klientom, tak, prowadziłem spinning, nordic walking, tak, czy takie rzeczy, zajęcia aerobiku, tak, więc jakby powiedzmy zajęcia zumby, tak, można powiedzieć, że już byłem menadżerem fitness klubie, te pierwsze zajęcia zumby w Polsce były tutaj gdzieś.
Mhm. Mhm. Okej. Też? Czyli tam kręciłaś bioderkiem z paniami.
Próbowałem, tak, ale chodzi, żeby nawet to taka otwartość na nowość, tak jak Iza przyjechała do Gorzowa, to pierwsze zajęcia zumby w Polsce były w Gorzowie, tak, a widzimy, jaka teraz jest skala już na całą Polskę międzynarodowa, tak, a gdzieś tu na pewno, że ta zumba wyskoczyła tutaj w Gorzowie, więc zawsze byłem otwarty.
Tak, tak. Mhm. O. Jest, tak. Mhm.
Później jeśli dalej była taka dietetyka, tak, to było znowu wyszło z tego, że to klienci tego potrzebują, chciałem tą wiedzę zdobyć, tak, żeby później się z nimi dzielić.
Mhm.
Później właśnie była, powiedzmy, ta motywacja, w ogóle chęć zmiany, tak, nawyków, psychologia, tak, czy te elementy wiedzy po to zgłębiałem, żeby dalej się mógł nimi dzielić. I później będąc na funkcji menadżera w fitness klubie, no to była kolejna pokazanie dawka. Z jednej strony miałem potencjał, bo potrafiłem współpracować z ludźmi, rozmawiać, być z nimi, tak, być wiarygodny, tak mówię, z tą pasją, zarażać ich tą swoją misją, ale z drugiej strony po prostu brakowało mi też kompetencji
Mhm. No i chciałeś, no rozumiem.
menadżerskiej i no, to był kolejny taki, powiedzmy, bodziec, żeby z takiej wiedzy skorzystać. I też myślę, że jedni, to było już kilkanaście lat temu jako fitness klub, korzystaliśmy z coacha, tak, skorzystaliśmy z takich szkoleń wewnętrznych,
Rozwijających, motywacyjnych, tak?
tak, zarządzających, jak delegować, jak sprawy rozwiązywać, tak, jak budować zespół, więc te rzeczy rozwijałem.
Mhm.
Później byłem też, to były projekty jeszcze nieudane, tak biznesowo, fitness klub w układzie spółki, tak, rozpadł się i to był projekt, który, jakbym powiedział, od skali jakby takiej biznesowej został zamknięty, możemy potraktować to jako porażkę, tak.
Mhm. Ale to właśnie, trochę ci przerwę. Czy faktycznie jest to porażka, czy wiesz, przeważnie mamy taki mental i jest takie przeświadczenie, że jak coś nie wyjdzie, to już jesteśmy załamani, nie podejmujemy żadnych dodatkowych działań. Ale myślę, że wyciągnąłeś z tego jakieś wnioski, że to ci pomogło w dalszym...
Na pewno tak, też wiemy, jak to w świecie biznesu jest tak, że to też się do nich się nie porównuje, tak, ale najwięksi miliarderzy to ileś razy splajtowali, tak, mam nadzieję, że jeszcze kilka razy splajtuję i dopiero będę osiągnę sukces, tak, więc
Mhm. Tak, tak. I będziesz spokojny i będziesz mógł leżeć.
tak, więc jakby też wszystko przede mną, tak, ale no tutaj na pewno to doświadczenie było ciężkie, bolesne, tak, ale na pewno w tak młodym wieku, że byłem bardzo szybko, mówię, i menadżerem, i bardzo szybko byłem współwłaścicielem fitness klubu, powodowało tak, że tych doświadczeń nikt mi już nie zabierze, tak, i mam nadzieję, że z nich wyciągnąłem odpowiednie wnioski, żeby w kolejnych projektach funkcjonować na zdrowszych, lepszych zasadach, tak, zwrócić uwagę na co mamy, no i też nie przeceniam jakby to jest siebie jako człowiek.
No tak. Czyli pokora.
Pokora, ale też zakładam, że jakaś część swojego życia jest przede mną niekontrolowana, tak, powiedzmy chichot losu, tak, myśmy lecieli z samolotem.
Mhm. No tak. Zawsze musimy mieć jednak to zaplecze, tak pewne.
W ogóle no, takie świadomość tego, że będziemy lecieć samolotem z punktu A do punktu B, to ode mnie nie zależy, czy dolecimy i podobnie jest w życiu czy z biznesem, na pewne czynniki po prostu nie mamy wpływu.
Tak.
Więc jeśli ten projekt się pewien uda czy nie uda, ode mnie w pełni jest uzależniony i to nie jest takie tylko podejście, że jak chcę, to mogę. No to też mają inne rzeczy wpływ, czy coś się powiedzie, czy coś się uda, a w ogóle kwestia, czy się uda, czy jest sukces, no to też jest kwestia interpretacji, bo jest tam cel.
No dla każdego coś innego, no ale w gruncie rzeczy sukcesem jest to, że utrzymujecie się na rynku już ponad 10 lat w momencie, kiedy firmy zamykały swoje czy placówki, czy w ogóle przestawały istnieć. Jak sobie poradziliście właśnie z tym chyba, myślę, chociaż u was to też nie było takie duże wyzwanie, ponieważ dostarczacie swoją dietę do domów, ale jednak na pewno ten okres pandemiczny gdzieś tam wpłynął w ogóle na was i jak to wyglądało? Czy to faktycznie był jakiś duży dla was problem, czy poradziliście sobie z tym?
Wyzwaniem było spore, tak, oczywiście mówię, może mieliśmy łatwiej niż restauracja, która tylko stacjonarnie obsługuje klientów, tak, ale w naszym przypadku na pewno kwestie tych, już powiem, COVID-u, tak, czy powiedzmy tych wszystkich pracowników, którzy nie przyjęli do pracy, tak, czyli mieliśmy problem z kadrą, bo każda osoba zarażona, maseczki w pracy, jakieś te odległości, taśmy, więc jakby tych procedur takich formalnych, żeby dalej funkcjonować w biznesie, było sporo.
Tak. Działa. Tak. Dużo. Mhm.
Też za pandemią poszła kwestia, że czyli duża grupa naszych klientów przestała pracować. Jak przestała pracować, jeśli my na przykład załóżmy, że będą kosmetyczki, no to dlaczego nas brały?
Tak. Tak.
Przede wszystkim brały nas dlatego, że pracowały po 10 godzin dziennie, tak, i chciały zdelegować gotowanie na nas, tak, żeby dawać im jakościowe posiłki, żeby mogły efektywnie żyć, efektywnie pracować, a teraz jeśli wróciły do domu, bo nie mogą one pracować, mając 10 godzin wolnego,
Poza domem. Mhm. Tak. Gotują.
to gotują, tak, to gotują i z tego powodu jakby ta liczba klientów padała, do tego utrudnienia jakby z możliwością my gotowania, więc wyzwania były spore, no ale to jest znowu też, my mieliśmy takiego podejścia załamywania się, tak, szybkie przechodzenie do tego, w jaki sposób tą sytuację rozwiązać, szukać nowych możliwości.
<laughs>
W tym momencie, w naszym wypadku to było wejście na nowe rynki, rozszerzenie oferty.
To jeszcze do niedawna interesował Was tylko region tutaj nasz, lubuskiego i ewentualnie delikatnie ościennie. Czy nadal macie takie plany, czy już raczej ekspansja idzie pełną parą i <laughs> jest to bardziej w Polskę? Bo tak jak wspomniałam, no, koncept jest dosyć unikatowy i myślę, że no szkoda by było. Ale też zdaję sobie z tego sprawę, że pewien rodzaj chociażby logistyki jest dosyć no, trudny do zrealizowania.
To możemy z powiedzieć, że od 1 października tego roku jesteśmy już dostępni w całej Polsce.
O, już. O, gratuluję.
Tak, to stwarza nam nowe możliwości marketingowe i rozwoju. Nadal zachowujemy swoją tożsamość, tak, czyli firmy, która Jest manufakturą, nie jest fabryką, nadal produkujemy, jakby powiedział, tworzymy coś unikatowego, wartościowego. Nadal jakby powiedzmy produkt, czyli klient, który dostaje jedzenie, musi być w pełni tak, jakbyśmy sami go chcieli, po prostu bo jemy go na co dzień, więc tutaj w pełni się z nim utożsamiamy.
Mhm.
Jakby możliwość wejścia na Polskę to była przede wszystkim logistyka. W tym momencie, tak.
No tak, no, domyśliłam się <laughs> właśnie.
W tym momencie ta branża już tak się rozwinęła, że po prostu jedna z firm takich kurierskich tak się wyspecjalizowała w dostawie jedzenia, ma cały ciąg chłodniczy, że po iluś latach, jakbym powiedział, obserwowania ich i jakby takiej komunikacji, mam już teraz gwarancję, że towar będzie dobrze, będzie dobrze dostarczony w tak dobrych warunkach chłodniczych i możemy dzięki temu zagwarantować jakość naszej smacznej diety, restauracji w pudełku klientom w całej Polsce.
Że wszystko będzie dobrze.
No co mówię, pozwala na to, że możemy być marką taką o zasięgu ogólnopolskim. Mam nadzieję, że to da nam taką dodatkową potencjał i nowych klientów, ale przede wszystkim współpracy z ambasadorami, którzy mają zasięg ogólnopolski. Jeśli na przykład mamy tutaj współpracę nawet firmy lokalne, które one działają na całą Polskę, to do tej pory nasza współpraca była niekoniecznie mogła być spójna, ponieważ oni promując nas, nie wiem, w Warszawie, w Krakowie czy w innych miastach, no trochę by...
Nic z tego nie było, no bo nie było przełożenia na...
Tak, no bo w tym momencie mogli tylko się pochwalić, że u nas w Gorzowie jest taka fajna, smaczna dieta, wy możecie tylko o niej pomarzyć.
Tak. Tak.
Teraz jest <laughs> bardziej naturalne, że jeśli o tym będą rozmawiać, tak, to faktycznie można nas kupić w całej Polsce.
To szczere. Jakie macie plany oprócz tej ekspansji naszego kraju? Będziecie myśleć później na temat tego, żeby wyjść poza granicę? Czy jednak skupicie się na razie na tym, żeby zbudować sobie silną markę na miejscu?
Na pewno nie mamy takiej ambicji, żeby być firmą globalną, tak? Tu nie będziemy się ścigać z InPostem czy z Brzuską na tą skalę, tak chcemy realizować te fajne działania tak naszej lokalnej społeczności.
Mhm.
Krzysiek ma swoją jakby działkę charytatywną, ja mam swoją działkę koszykarską, na to chcemy mieć czas, energię.
Tak.
Nie mamy też potrzeb takich finansowych, żeby kupować rzeczy, jakby rzeczy materialne nie nakręcają do tego, żeby prowadzić biznes. Jakby przede wszystkim to są wartości, które daje smaczna dieta, chcemy podtrzymywać, chcemy być manufakturą, chcemy być restauracją w pudełku, chcemy gotować prawdziwe jedzenie, dawać jak najlepsze wartości i budować zespół, który się nakręca i lubi to robić, więc to są takie rzeczy, które są jakby niemierzalne w kontekście, że kolejny kraj, że kolejny milion, że większy obrót, w ogóle takie rzeczy nas nie nakręcają.
Mhm. Tak. Chciałabym teraz porozmawiać z tobą na temat inspiracji. Czym się inspirujesz? Kto jest dla ciebie takim autorytetem? Już może Nie wiem, nie stricte związany z biznesem, ale właściwie interesuje mnie, czy na przykład czytasz jakieś książki albo wspomniałeś na temat tego, że przechodziłeś różnego typu szkolenia, czyli no kto jest dla ciebie taką motywacją? Czy masz kogoś konkretnego na myśli?
Książkę, którą dotknąłem, to była książka Briana Tracy, tak, to gdzieś sentymentem tego pana wspominałem sprzed kilkunastu lat, to była taka osoba gdzieś tam, powiedzmy, która otworzyła mi oczy na inne spojrzenie, tak, powiedzmy takie właśnie pierwsze określenia zarządzania sobą i energią w czasie, tak.
Tak. Uwielbiam. Ale też kwestii sprzedażowych i podejścia w ogóle do.
Tak. Czy powiedzmy planowania, tak, czy pewne zapisywania celów, takiego podejścia efektywnego wykorzystania czasu, więc to była taka pierwsza osoba, która w jakiś sposób, mówię, taki autor zagraniczny, który mi otworzył oczy i powiedzmy to ruszyło i później dużo skorzystałem ze szkoleń powiedzmy czy lokalnych, czy w Polsce. Na pewno takim dużym, dużym projektem to były studia MBA, tak, u Mateusza Grzesiaka, tak, ten cały cykl.
Mhm. Też go robiłeś.
Tak.
Nigdzie się nie chwalisz.
Tak.
<laughs> Także masz okazję <laughs> dzisiaj się pochwalić.
Tak, robiliśmy go równolegle z Krzyśkiem, więc na pewno to było duża wiedza i taka nowa dawka.
Mhm.
I przede wszystkim mówię, wszystkie te działania to nie wynikają z tego, że ktoś coś robi, tylko tak by wychodziło zawsze, jeśli czuję, że brakuje mi jakiejś kompetencji, czy wiedzy, czy jakiejś powiedzmy w zakresie, w którym chcę coś zrobić, albo zrealizować, albo pomóc komuś, no wtedy te właśnie wiadomości zdobywałem, tak? Czy było to w zakresie sportu, czy to powiedzmy treningu, czy odżywiania, czy to powiedzmy psychodietetyki.
Mhm.
To była właśnie ta moja taka motywacja wewnętrzna, żeby coś naprawić, zmienić na początku u siebie, a później ewentualnie pokazać, spróbować pomóc to poprzez swoje doświadczenia, jakby swoim podejściem pokazać to innym osobom, które w danym okresie wspierałem.
No jesteś osobą, która wydaje mi się bardzo pomocna i bardziej nastawiona na to, żeby spełniać może nie tyle oczekiwania, co doradzać i pomagać drugiemu człowiekowi, ale bardzo ważną rzeczą jest to, co powiedziałeś, że zacząłeś od siebie i uważam, że twoi synowie mają z tobą bardzo dobrze, pomimo tego, że jesteś surowy.
Niektóre miłe słowa, tak, na pewno się zrobiłem teraz różowy albo czerwony. Mówię, mam do siebie dystans, pokorę, tak, nie lubię się gdzieś tam szufladkować, czy jestem dobry, czy niedobry, jestem taki i jestem taki.
Mhm.
Na pewno wiem, w jakim kierunku chcę się rozwijać, tak, i jakie miałem różne etapy w życiu. Dla mnie, mówię, ważne jest to, żeby ludźmi, którymi się otaczam, tak, miał powiedzmy fajne fluidy, fajną energię i wspólnie coś tworzył.
Tak jak powiedzmy na projekcie koszykarskim prowadzimy klub koszykówki, tak, mamy ponad 200 dzieciaków, kilka sekcji, w jaki sposób to też już jest drugi biznes, ponieważ skala tego przyjęcia jest tak duża i taka odpowiedzialność społeczna, więc to zajmuje czasu i jakby do tego motywacji nie potrzebuję, bo to jest na pstryknięcie.
Tak. Bo masz to z przydziału, nazwijmy to w ten sposób, tak?
Tak. Jest to z przydziału, tak, jakby takie rzeczy, czy wstanę rano, zawożę dzieci na trening, tak, czy powiedzmy za chwilkę pojadę na swój trening, czy jedziemy, nie wiem, do Elbląga, wstajemy o 6 rano, jedziemy kilka godzin autem, tak, gdzie też jestem kierowcą, później wchodzę w rolę trenera, wracam później jako kierowca, następnie zrobię post
Właśnie jeżeli chodzi o media społecznościowe, to nie udzielasz się zbyt, bo patrząc na to, co robisz, to pewnie nawet nie do końca masz czas i zajmujesz się raczej tym, co masz do zrobienia. Też jak próbowałam się z tobą skontaktować, to jedyna forma kontaktu to przez telefon, bo na Messengerze to siedzisz na komputerze i jest to bardzo, uważam, przydatne w dzisiejszych czasach, gdzie masz tę rozbicie uwagi, prawda? Bo jakbyś chodził z telefonem, a ja na przykład łapię się na tym, że jak nie mam co robić, to pierwsze co, to wyciągam telefon, scrolluję. No, podejrzewam, że tego nie robisz. <laughs>
i robię, nie robię, tak oczywiście, tak wszystkim, jak mówię, umiar, tak, dbamy, no, też mówimy o samym teraz telefonie, to mamy tę swoją taką akcję koszykarską, odklej nos od ekranu, wskocz na boisko, tak, i właśnie takie rzeczy uświadamiamy dzieciakom i rodzicom i powiedzmy naszemu tu lokalnemu społeczeństwu, że faktycznie jeśli chcemy osiągnąć cel, no to te telefony nam nie pomagają, bo zabierają tam energię, czas, którą byśmy mogli spożytkować na rzeczy, które dają nam faktyczną wartość, a nie tylko taką powiedzmy bierną przyjemność, która za chwilkę łączy się z poczuciem winy, z depresją, z brakiem kontaktu z ludźmi na żywo, bo jesteśmy jakby zwierzęciem stadnym i potrzebujemy być w realiach i często, żeby poczuć dumę z siebie, potrzebujemy też ludzi wokół.
Mhm. Tak. Którzy uznają to.
Tak. I odnośnie wracając jakby do tych dzieciaków i takich zmarnowanych talentów, to dziecko rozwijając się, sport jest bardzo ważną częścią i my prowadząc klub koszykówki nie chcemy tworzyć swoich, powiedzmy, takich gwiazdek, o wow, tu zawodnik zagrał na takim poziomie, tak, to chcemy, żeby jako całe społeczeństwo fajnie rosło, żeby to byli wartościowi ludzie i na pewno sport, aktywność przede wszystkim to jest inwestycja w przyszłość. To jest taki prezent od nas, od rodziców, że zapisali go na jakąś aktywność sportową, po prostu będzie zdrowszy.
Teraz takie pytanie w ogóle na rozluźnienie, takie zupełnie lifestyle'owe, więc sobie popij. <laughs> Trzy filmy, które mocno wpłynęły na twój światopogląd.
Ja jestem fanem Toma Hanksa, więc tutaj nie będę
Okay.
Osobą, która się wyróżnia, powiedzmy, jakiś nietypowy, to jest Forrest Gump, Zielona Mila i Castaway, tak?
Mhm. Super, tak.
To są takie, powiedzmy, trzy klasyki.
Okej.
Lubię te kino starsze, tak? Myśmy sentymentalnie kojarzy mi się, powiedzmy, z dzieciństwem, tym okresem rodzinnym, gdzie to wspólnie oglądaliśmy, więc zarówno aktor, stylistyka filmowa mi się podobała, tak, oczywiście tematyka, jakaś, powiedzmy, wizja, ale też myślę, że to łączę z dobrymi wspomnieniami takimi dzieciństwa wspólnych oglądania z rodzinką.
Czy jesteś fanem bardziej kina czy seriali na przykład Netflixie albo na innych platformach tego typu? Czy oglądasz, wciągnąłeś się?
Tak, seriale lubię. Powiem odnośnie kina, z kinem mam problem.
Mhm.
To też właśnie takie gdzieś tam, powiedzmy, dietetycznej obserwacji już tam kilka lat temu, że zepsuli na przykład świat odżywiania, tak, czyli to znowu pacjenci tak obserwują, no jestem tak jak do aptek czy do lekarzy, powiedzmy, którzy tylko przepisują leki na...
Czyli drażni cię to po prostu pod kątem...
Pod kątem takim, że pójść do kina, nie oglądamy filmu, tylko dzieci to dostają bardziej z tym, że jedzą popcorn i kolę.
Mhm.
I to znowu to tak zostało tak zostało
Cukier, cukier, cukier. O, ale wiesz co, nie zastanawiałam się nad tym, ale faktycznie masz rację. Tam nie ma zdrowego jakiegoś odżywienia takiego typowo.
to jest moja obserwacja od wielu lat, tak, może ją podzielę, że filmy, tak, kina zaczęły, powiedzmy, kiedyś mogły zarabiać przede wszystkim z biletów.
Tak, tak. Mhm.
Ktoś powiedział, że możemy zarabiać więcej, więc dołożyli w ogóle, powiedzmy, do stylu oglądania filmów w kinach, to widać, powiedzmy, w latach 70., 80. zaczęli rzucać, że jedzenie popcornu, picie coli to jest takie super cool, tak, że bez tego nie, tak, że tego nie ma zabawy.
Lifestyle. Mhm.
No i teraz dzieciaki, te nowe pokolenie sobie nie wyobraża pójść do kina bez tych rzeczy, tak?
Jeszcze najlepiej słodki popcorn, wiesz, karmelowy, mój ulubiony.
Słodki popcorn, tak. I na tym jest tysięczna marża, tak, to jest jakby taka motywacja dla kina.
Tak, ale
No ale to jest tak poszło już w kulturę, że teraz tak dziecku się mówi, że idzie się bez tych gadżetów, no to czuje się troszkę tak obrażone.
ja jak to bez popcornu.
Tak, jak to bez popcornu, więc w tym się mam trudność. Raz na jakiś czas chodzę z dzieciakami. Bardziej też mówię, żeby im było przyjemnie, tak, to towarzyszę im.
Mhm. Ulubiony kolor.
Kolor żony, czyli jest to taka, powiedzmy, zgniła zieleń.
O, khaki. Mhm.
Tak, i ubieram się.
Bardziej po kobiecemu. <laughs>
Ubieram się tak, jak żona kupi, tak.
O.
Większość ubioru, powiedzmy, nie przywiązuję do tego wagi, więc to, co jest w szafie, to zakładam, albo to są rzeczy, które w jakiś sposób są zainspirowane żoną lub koszykówką, więc jest to wymiennie.
Czyli jesteś praktyczny.
Jestem praktyczny.
Co byś powiedział sobie na początku swojej drogi i jakie na przykład trzy twoje główne rady chciałbyś, żeby zostały wysłuchane przez ludzi, którzy ciebie oglądają, którzy chcieliby również rozwijać biznes w taki efektywny sposób jak ty?
Mówię, z mojej strony, jeśli chcemy coś tworzyć w zakresie biznesu, to na pewno musimy być świadomi, dlaczego to robimy, tak? Jeśli to będzie cel finansowy, to ja tego tak nie potrafię doradzić. Tak sam wiem, że są przedsiębiorcy, którzy potrafią robić pieniądze dla pieniędzy, mają taką smykałkę, wiedzą, co kupić taniej, sprzedać drożej. Jest to na pewno jakiś kierunek. Moja droga to była pasja i chęć współtworzenia w projektach, które mi dawały satysfakcję i widziałem, że przynoszę korzyści moim klientom, tak? Czy to była właśnie koszykówka, czy to była dietetyka, czy teraz restauracja w pudełku, czy to była branża fitness, czy różne formy aktywności, gdzie byłem trenerem, robiłem obozy, więc to są takie rzeczy, które są ze mną spójne. Jeśli masz w sobie taką energię, że chcesz coś stworzyć, tak? Coś zadziałać, no to na pewno to jest pierwszy krok, tak? Czyli pasja, energia, chęć działania, tak? Drugą rzecz to jest odwaga i próbowanie. Różne rzeczy. Jeśli chcę być trenerem, to napisać do jakiegoś trenera, który nam najbardziej się podoba, czy mogę pojechać na staż, doświadczyć, tak? Być otwartym, odważnym, nie bać się, że ktoś mi powie nie. Bo najczęściej jest tak, to my przy branży fitness doświadczyłem przy takim pierwszym menadżerze, ludzie lubią mówić o tym, co robią, dzielić się tym i uczyć innych. Bo to daje tę satysfakcję tej osobie, która to osiągnęła, więc jeśli to cię naprawdę interesuje, to pójdź do osoby, która powiedzmy ma sukces, z nią pogadaj, powiedz, jak to zrobiła, w jaki sposób ona ci może pomóc, jak ty możesz jej pomóc w rzeczach bieżących, ona chętnie się podzieli tą wiedzą i w jaki sposób to jest taki pierwszy krok otaczania się ludźmi, którzy już coś osiągnęli w dziedzinie, która nas interesuje i w jaki sposób eksplorowania tego tematu. No i trzeci taki warunek to jest konsekwencja, determinacja. I to tu nie wracamy do tej pasji, bo jeśli okazuje się, że to jest prawdziwa pasja, to te problemy, trudności nas nie zniechęcają, szukamy innych rozwiązań, szukamy innych kontaktów, innych możliwości, a jeśli widzimy, że po pierwszym, drugim etapie to był sumienny zapał, to może się okazuje, że to nie jest to i zaczynajmy od nowa, czyli szukamy tej pasji w innym obszarze.
Czyli nie zrażamy się i idziemy dalej, działamy.
Tak.
Dziękuję bardzo za rozmowę. To do usłyszenia.
Dzięki.